Na jednym z obozów ktoś z, z Monaru chyba przyjechał i powiedział, wiecie, my tu Poznaniu, w Poznaniu nie mamy takiej siły, a wy się dobrze rozwijacie, a wiemy, że taki dom jest pusty, bo nam gmina Lwówek powiadomiła nas, że mamy, a może wy byście to wzięli. Myśmy wtedy jako Stowarzyszenie Pomocy w Problemach i Kryzysach Psychicznych no, wystartowali do tego domu. Pojechaliśmy zimą, zobaczyliśmy nieopalany, wielki, piękny budynek, ale no oczywiście opuszczony. I już od wiosny, od świąt wielkanocnych zaczęliśmy tam po prostu pomieszkiwać. I tak się to jakoś zbiegło, że kiedy dostaliśmy w kwietniu mieszkanie w tym osiemdziesiątym dziewiątym roku, to właściwie już zdecydowaliśmy się, że od, od, od czerwca będziemy tam mieszkali naprawdę, czyli żyli i mieszkali naprawdę. Wyprowadziliśmy się do Władysławowa.
To było siedem i pół roku temu dokładnie. No i zaczęliśmy wspólnie ten dom remontować. Wtedy było nas dwudziestu. Stopniowo dochodziło coraz więcej osób. Zaczęliśmy myśleć, ale co z tymi, którzy, którzy dochodzą i nie ma już miejsc, prawda? Dom się zapełnił, dom dla dwudziestu osób stał się domem dla czterdziestu w pewnym momencie. I okazało się, że wielu z tych chłopaków, którzy mogłoby się wydawać nie rokują nadziei, po dwóch, trzech latach wspólnego życia czuli odpowiedzialność, czy, czy budziła się w nich odpowiedzialność za tych kolegów, którzy gdzieś tam zostali, którzy przychodzili do nas, pukali, bo dowiedzieli się, że właśnie ich kolega jest w Barce i, i szukali też miejsca. Może byście mi pomogli, a tu okazało się, nie ma miejsc. Więc y, dwóch naszych chłopaków zaczęło szukać w okolicy następnego domu. No i znaleźli. Należał do Akademii Rolniczej, też taki mocno zrujnowany y, budynek. To miejsce powstało właściwie dopiero w dziewięćdziesiątym trzecim roku, to znaczy jak my zaczęliśmy rozumieć, że potrzebujemy też w Poznaniu jakiegoś takiego miejsca, gdzie właśnie sprawy księgowe się będzie załatwiało, bo potem to już po prostu remonty, zakup traktora.
Mogliśmy sobie poradzić zupełnie ze sprawami pracy, z poszukaniem odpowiednich pieniędzy, żeby można było utworzyć warsztaty.
Żeby można było kupić ziemię. Myślę, że w ogóle na wsi nas lubiono, ale, ale miasto nas jakby zupełnie nie rozumiało. Poza tym miasto no, dysponuje ogromnymi możliwościami. Można tutaj sprzedawać nasze wyroby, można tutaj kontaktować się z bankami, z różnymi osobami, które mogą nam pomagać. I właśnie mniej więcej trzy lata temu wymyśliliśmy, że trzeba wynająć taki lokal. Otrzymaliśmy go od miasta, wynajęliśmy go za nieduże pieniądze i od trzech lat tutaj no, wre życie. Tutaj jest w tym miejscu głównie taki punkt właściwie, do którego też ludzie z miasta docierają do nas, przychodzą, proszą, wskazują nam na swoje potrzeby. To jest jedno. Dwa, że to jest też kontakt z naszymi najróżniejszymi współpracownikami, przyjaciółmi, którzy mają tu po prostu do nas bliżej niż tam do Władysławowa na przykład. My nazywamy to centrum, bo ponieważ jakby się tutaj wszystko koncentruje, a teraz już przy kilku domach to jest ono po prostu nieodłączne.
Tomek jest bardzo spokojny, opanowany i w różnych sytuacjach potrafi się zachować. Nieraz się zdenerwujemy, zbulwersujemy, bo wiadomo, jacy to są ludzie tutaj. Jeden wypije, drugi pójdzie w Polskę, wróci. On przebacza, on rozmawia. On rozmawia, on wie, co ma powiedzieć. Powie, słuchaj bracie, wypiłeś, damy ci jeszcze jedną szansę. Basia jest bardzo pobudliwą kobietą. Ona na, ludz, na ludzką krzywdę zawsze łzami reaguje.
Są, są nieraz rzeczywiście nadpobudliwi, bo nie wiem, czy to z, z, z tego, że po prostu chcą wszystko, że tak powiem, jak najszybciej zrobić. Chcą po prostu, żeby jakoś to wszystko grało, żeby to jak najszybciej te, te wszystkie chudobczyce, zawady i tak dalej, żeby po prostu one ruszyły i to jak najszybciej.
Basia jest osobą, która absolutnie mm, y, przypomina mi takie najwcześniejsze wyobrażenia o, o mojej własnej mamie. One podobnej są urody i jakby podobnego temperamentu. Co myślę, że w taki konsekwentny sposób w życiu człowieka jest to ważne, że ta kobieta najważniejsza w życiu, powiedzmy mama, potem najważniejsza żona, jakby jest to stale ten, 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 jest ciągłość po prostu. I Basia tutaj rzeczywiście daje ogromne poczucie bezpieczeństwa. I myślę, że nigdy, nigdy po prostu nie było sytuacji, w której bym patrzył z przerażeniem, że mam takiego partnera, który <clears throat> nic po prostu nie rozumie.
Tomek jest bardzo wymagającym partnerem.
Czasami można by nawet myśleć, że jest despotyczny, ale jednak to, to jest tylko takie pozorne i powierzchowne, bo po prostu wszyscy, którzy go znają dłużej, to wiedzą, że jest człowiekiem, który ma takie duże doświadczenie i umiejętności, których wielu z nas nie ma. I mm, kiedy na przykład podejmujemy jakieś decyzje, to y, czasami jest tak, że nawet my nie rozumiemy y, na przykład, czy na przykład ja też czasami się nie zgadzam z decyzją Tomka, ale wiem już teraz i wszyscy na przykład też Barkowi bracia wiedzą, że Tomek jakby ogarnia szerzej jakiś problem i widzi więcej szczegółów i elementów niż na przykład my przy naszym doświadczeniu jesteśmy w stanie w tym momencie dostrzec. Tomasz jest człowiekiem bardzo wesołym, bardzo pogodnym, ma poczucie humoru. Myślę, że to właśnie też bardzo zjednuje mu ludzi.
Jest ona mniej spokojna niż ja, to znaczy ona jakby z dzieciństwa nie, nie, nie jest osobą tak bardzo odważną i, i, i bezpieczną i upatruje prawie, że w każdej sytuacji jakiś, jakiś, z jakimś niepokojem niebezpieczeństwo. To trochę kosztuje, żeby ją uspokoić, że tak naprawdę to te niebezpieczeństwa tak w koło stale nie czyhają.
To jesteśmy taką fajną parą, która się jakby dopełnia. On jest taki surowy i wymagający, chociaż z, z dużym poczuciem humoru. Natomiast myślę, że ja jakiś taki też dodaję jakiegoś takiego ciepła i wrażliwości tej naszej rodzinie i, i też Barce.
Mama jest bardzo, bardzo, bardzo wrażliwa, bardzo uczciwa, bardzo zaangażowana całym sercem, co, cokolwiek robi. I zawsze, zawsze marzyłam, żeby być do niej podobną, zawsze. Natomiast to jest <laughs> bardzo dowcipny, bardzo serdeczny, bardzo taki kochający, daje poczucie bezpieczeństwa. Śpiewamy bardzo często, przeważnie śpiewamy sobie w domu, siedząc razem wie- pod wieczór.
Trzy, cztery.
Morowa marynarska wiara, szczęsny jej życia los, życia los, nie ta, co z lądu armia szara, która ma pusty cios, pusty cios. Marynarz w noc się bawi, w hamaku we dnie śpi, tralala, czy to na Bałtyku, czy na Atlantyku, ze swego losu drwi, la la la, czy to na Bałtyku, czy na Atlantyku, ze swego losu drwi.
Od wielu lat jeździmy na jezioro, nad Jeziora Mazurskie i w ogóle też na, nad inne jeziora, ponieważ y, y, to się wiąże też z naszą działalnością. Na początku zabieraliśmy bardzo wiele osób, obozy, żarki i tak dalej.
W ostatnich latach też robiliśmy sobie samo, samotne wypady na Jeziora Mazurskie, żeby trochę odsapnąć, żeby trochę pobyć właściwie z przyrodą i żeby, żebyśmy sami też siebie dostrzegli w tym wszystkim.
Muszę powiedzieć, że to jest w ogóle fantastyczne, bo po pierwsze <clears throat> człowiek całkowicie musi rozumieć przyrodę i dobrze ją znać i, i można w taki, w taki sposób nałapać no, dobrych wiatrów na całe życie, e, bo człowiek się w końcu uczy i hartuje, ale też szanuje naturę i myślę, że to, e, to jest sport, który no, fantastyczny. Ja zresztą, ja zresztą muszę powiedzieć, że w ogóle kiedy studiowałem wychowanie fizyczne, to właściwie wtedy już nabywałem takich różnych umiejętności, jak jeżdżenie na nartach, czy powiedzmy sobie turystykę wodną i teraz to się przydaje również nam, naszej rodzince.
Pływałyśmy, łowiłyśmy ryby. Marysia się dopiero uczyła, ale już ma na swoim koncie.